No i tak, szanowni państwo, przed chwilą rozmawialiśmy z Darią i Wiktorią Pikulik, które trenują, przygotowują się do Mistrzostw Europy, świata i cały czas, a to jest właśnie w jakimś sensie, a może i głównym, ich twórca tych sukcesów, ich trener, ich bezpośredni trener z Darłowa. Bardzo prosimy się przedstawić szerokiej widowni.
Dzień dobry, Marcin Adamów, trener w klubie kolarskim Ziemia Darłowska, trener kadry narodowej juniorów średniego dystansu. Tak, no Daria jest z nami, Wiktoria od, od małego dziecka. Razem w klubie prowadzimy, szkolimy je razem, z, wszystkie zawodniczki razem z trenerem Arturem Szaryczem, także to nie jest tylko moja zasługa, ale także kolegi Artura. On odpowiada za nabory i w klubie, i za, za te młodsze kategorie, prowadzenie młodszych kategorii. Ja odpowiadam od juniorki wzwyż, w zasadzie do elity, także, także tak mamy role podzielone.
Panie trenerze, a jak będzie na igrzyskach? Bo chyba pojadą Olimpko. Rzadko który trener ma taką satysfakcję.
No mam satysfakcję, tak, ostatnie igrzyska e, to trzy nasze zawodniczki, bo trzeba tu dodać jeszcze Marlenę Karwacką plus Darię i Wiktorię Pikulik, reprezentowały nasz kraj, klub, także jesteśmy z tego bardzo dumni, ja jestem bardzo dumny. E, One wszystkie od małego dziecka, od małego dziecka trenują, e, trenowały, rozpoczynały swoją karierę w ziemi darłowskiej. E, Teraz jeszcze o igrzyska walczy kolejna zawodniczka, nasza wychowanka Nikola Sibiak. Też mam nadzieję, że, że jej się to powiedzie. Wierzę, wierzę w medal dziewczyn, są mega ambitne, są bardzo zaangażowane i, i ostatnie mistrzostwa świata w Madisonie pokazały, że stać je na, na walkę jak najbardziej.
Ja powiem Państwu, że to jest ten trener, który wszystkie prawie swoje zawodniczki kieruje do Wyższej Szkoły Kultury Fizycznej i Turystyki w Pruszkowie. Między innymi pamiętam Darię Pikulik, która zdobyła w trakcie studiów dwa srebrne medale akademickich Mistrzostw Świata. I powiem szczerze, że pierwszy raz na tej uczelni łezka mi się wokół zakręciła, kiedy nasza studentka, ale to dzięki temu trenerowi, zdobyła Mistrzostwo Świata dwa razy w jeździe na czas i w jeździe ze wspólnego. Coś rewelacyjnego. Jestem bardzo trenerze wdzięczny kolego za to, że i edukujesz, i mobilizujesz, i ciągle jesteś w kontakcie i pytasz się, co robią, gdzie robią, czy mają zaliczone, co jeszcze trzeba zrobić. Super postawa.
No nauka jest bardzo ważna, a Daria pokazuje, między innymi Daria, bo nie tylko ona, że, że można znakomicie w tej szkole łączyć sport z nauką, także świetnie, że, że ta szkoła udostępnia to, umożliwia tą naukę i łączenie właśnie tego ze sportem, wyczynowym sportem, gdzie praktycznie dziewczyny, zawodnicy, zawodniczki non stop trenują, są na wyjazdach, a mimo wszystko mogą kontynuować naukę i zdobywać wyższe wykształcenie. No super, dziękuję, dziękuję jako trener i brawa dla Was jako dla szkoły też.
Dziękujemy panie trenerze, ale powiem, ostatnio widziałem na Facebooku, bo trener ciągle zapracowany, zgrupowania, wyjazdy, wyścigi, Europa, świat, A tu naraz gdzieś na wodzie, na jakiejś łajbie z jakąś dziewczyną. Oj, to, to, to.
A to jakaś dziewczyna to moja wspaniała żona, która też mi, yy, która toleruje ten sport, moje ciągłe wyjazdy, yy, kibicuje dziewczynom, zna te zawodniczki wszystkie bardzo dobrze. Także, także no, tego dnia akurat organizowaliśmy w Darłowie i w okolicach Mistrzostwa Makroregionu Młodzików na szosie, no ale na szczęście po południu udało mi się wybrać na jezioro i trochę zrelaksować. Dobrze, że, że była taka możliwość.
Czyli czasami żona też ma trenera.
Czasami też ma trenera w domu.
Dziękujemy bardzo, gratuluję i wielu, wielu, wielu fantastycznych sukcesów i takiej postawy. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję bardzo.